Białka są związkami bardzo wrażliwymi na działanie wielu czynników, które mogą powodować uszkodzenie ich struktury oraz utratę ich aktywności biologicznej. Zjawisko takie nazywamy denaturacją białek. Natomiast czynniki wywołujące denaturację nazywamy czynnikami denaturującymi. W kolejnym eksperymencie zaprezentowane zostanie denaturujące działanie niektórych czynników chemicznych oraz fizycznych. W czterech probówkach znajdują się roztwory białka jaja kurzego, które zostaną poddane działaniu różnych czynników denaturujących. Do pierwszej probówki dodajemy 2 ml 10% kwasu trichlorooctowego. Od razu po dodaniu możemy zaobserwować wytrącenie się białego osadu, co świadczy o zajściu denaturacji. Do drugiej probówki dodajemy kroplami chlorku żelaza 3. Obserwujemy wytrącenie się brunatnego osadu, co również świadczy o zajściu denaturacji białek. Do trzeciej probówki dodajemy kroplami roztworu siarczanu miedzi 2. Powstaje błękitny osad białczanu miedzi, który rozpuszcza się w obecności NaOH, dając roztwór o fioletowym zabarwieniu. Reakcję tę nazywamy reakcją biuretową, która pozwala na wykrywanie wiązań peptydowych w związkach. Zawartość czwartej probówki gotujemy we wrzącej łaźni wodnej. Po paru minutach będziemy obserwować denaturację białek. Podsumowując, w doświadczeniu udało wykazać się denaturujący wpływ na białka takich czynników jak mocne kwasy, sole metali ciężkich i wysoka temperatura.